Cześć, ja jestem Bartłomiej Słowiński i witam Ciebie na moim kanale. W tym wideo przygotowałem dla Ciebie temat o postanowieniach głównie noworocznych. I są trzy punkty. Pierwszy, dlaczego ludzie nie traktują już poważnie postanowień noworocznych. Drugie, e, czym są dla mnie te postanowienia i dlaczego te postanowienia nie działają u większości osób, które je planują, więc serdecznie zapraszam do oglądania. Podstawą trzeba zacząć od tego, że ludzie już nie traktują kompletnie poważnie postanowień noworocznych. Tak jak już mówiłem na samym wstępie, ludzie zaczynają traktować je jak jakiegoś mema. Wow, nowy rok, nowa ja i to już jest, krąży, coraz bardziej się umacnia od kilku lat. Natomiast e, osoby i tak starają się, niektóre to wprowadzają, lecz ważnym aspektem do zauważenia jest to, e, kiedy skupiamy swoje myślenie na tym, o nowy rok, nowa ja i tak mi się nie uda, chociażbym planował czy planowała, to i tak tego nie zrobię. I w ostateczności, jeśli ta osoba zrobi, zaplanuje to, to i tak z tyłu głowy ma ten element, że nowy rok, nowa ja, no i tak nie musi mi się do końca udać, ale co z tego? Przecież plan nie musi być zrealizowany w stu procentach. Jeśli wypadnie ci jeden trening lub dwa treningi lub nawet cały tydzień na siłowni, to nie znaczy, że całe postanowienie noworoczne legło w gruzach. Przecież to jest nielogiczne. Jak można myśleć w ten sposób? A wiele osób ma tą perspektywę, nie zdaje sobie z tego sprawy, że nie musi wykonać tego postanowienia w stu procentach albo schudnąć te dwadzieścia czy trzydzieści kilo, czy zacząć wyciskać na klatę sto dwadzieścia czy sto pięćdziesiąt. Będzie, jeśli, będzie fajnie, jeśli zrealizuje się osiemdziesiąt, jeśli zrealizuje się pięćdziesiąt procent tego celu, to i tak będzie lepiej niż zero, niż tkwienie dalej w tym samym miejscu. A kolejnym aspektem jest to, że ludzie spoglądają na te postanowienia noworoczne jak na jakieś marzenia, na wymyślenie, ło, fajnie by było, gdybym schudł te dziesięć czy dwadzieścia kilo, o, fajnie byłoby, gdybym lepiej przypakował, bym lepiej wyglądał. To nie w tą stronę, nie tędy droga. A jeszcze lepszym fenomenem jest mentalność ludzi, e, oczywiście nie krytykując, nie naśmiewając się, bo takim osobom trzeba pomóc, ale nie jest to dla mnie kompletnie, nie jestem w stanie tego zrozumieć, gdy ktoś mówi, nie planuję, bo i tak będzie co ma być. No wtedy ręce mi opadają. Jeszcze raz wytłumaczę, jeśli ty jesteś tą osobą, która mówi, że nie planuję, bo i tak będzie co ma być, to wysłuchaj tego przez ten moment. Kiedy Nie przejmujesz kontroli nad swoim życiem, nie, nie zmierzasz w kierunku, w którym chcesz iść, to poddajesz się temu całemu otoczeniu, temu całemu otoczeniu, środowisku, w którym przebywasz, aktualnych warunkach panujących na rynku, w twoim otoczeniu, w jakim mieszkasz właśnie. Głównie wszystko opiera się o otoczenie, w jakim przebywamy i nasz sposób myślenia, który oddziałuje z otoczenia na nasz sposób myślenia, w jakim otoczeniu się otaczamy. Za dużo słowo z otoczeniem w jednym ciągu, ale dobra, skupmy się na tym, że jeśli nie planujesz tego, co chcesz zrobić, w jakim kierunku chcesz iść, to los popycha cię to tu, to tam, w kierunku, w którym niekoniecznie chciałbyś podążać, ale nie wybierasz tego, gdzie chcesz iść, więc to los, ten, nad którym nie przejmujesz kontroli, decyduje, gdzie ty sobie pójdziesz, a później może, lecz nie musi ktoś narzekać, że mu nie odpowiada to, co się dzieje w jego życiu. Ale trzeba sobie zdać z tego sprawę, że jeśli nie przejmujemy kontroli nad tym, co się dzieje w naszym życiu, to jak możemy narzekać, że nie dzieje się tak, jak chcemy? Tak samo nie chodząc na głosowanie, narzekamy, że panuje inny rząd, nie tak, jakbyśmy chcieli. Come on, ludzie. Nie jestem coachem, ale coraz bardziej mi to wchodzi w nawyk, bo coraz lepiej się czuję przed tą kamerą. Proszę Was, abyście w dwa tysiące dwudziestym roku, już to miało być na podsumowaniu, ale z-, zakończę ten jeden rozdział tym podsumowaniem, aby w tym dwudzie-, dwa tysiące dwudziestym roku, żeby kto chce, niech weźmie w końcu odpowiedzialność za swoje życie, bo u mnie sukces względnie pojęty, bo ja go rozumiem przez podjęcie konkretnej decyzji, że u mnie sukces właśnie przez podjęcie tej decyzji, że chcę się rozwijać, sta-, dopiero nabrał wtedy pędu, ten mój rozwój nabrał pędu, kiedy wziąłem odpowiedzialność za wszystkie swoje decyzje, e, i za wszystkie swoje czyny, e, które popełniam, więc wziąłem odpowiedzialność za swoje życie i to polecam też Wam w tym roku dwa tysiące dwudziestym. I przechodząc dalej do kolejnego tematu. Tutaj już krócej. Czym jest dla mnie postanowienie noworoczne? Po pierwsze, jest to kształtowanie długofalowego nawyku. Po drugie, jest to tworzenie, e, tworzenie właśnie tych nawyków i wykonywanie czynności, zmuszanie się do nich, do czynności, których nie chcę robić, ale wiem, że one prowadzą mnie w dobrym kierunku, w którym chcę. Tworzenie tych nawyków prowadzi mnie przez, przez to właśnie zmuszanie się do wykonywania czynności, do wytworzenia w sobie nawyku. Zmuszam się, aby teraz było ciężko, ale za jakiś czas będzie lepiej, bo już będzie działało to u mnie automatycznie i będę mógł Tak jakby więcej rzeczy robić, bo już te podstawowe będę miał opanowane i będę wykonywał je automatycznie, nie zużywając tak dużej energii, nie wymuszając od siebie tej czynności, abym to zrobił, bo już dzieje się to w moim życiu automatycznie, robię to automatycznie, używając jak najmniejszej energii do tego. Może pamiętacie, kiedy zaczynaliście jeździć samochodem, kiedy uczyliście się jeździć samochodem, kiedy uczyliście się jeździć na rowerze, to wymagało od was wielkiego skupienia, wielkiej energii i wielkiej uwagi poświęcenia dla tej jednej czynności. Później, kiedy nauczyliście się tego, już nie wymagało to tak dużej energii i przychodziło wam to z łatwością, nawet nie zwracaliście na to uwagi. To jest nawyk, jak oddychanie. Musicie oddychać, tak samo intuicyjnie kieruje się samochodem, kieruje się rowerem, e, czy nawet się mówi i pisze, bo to jest nawyk, którego się nauczyliśmy. I to jest to, to jest ten case, że wprowadzam te nawyki, te czynności, których mi się nie chce, aby ogólnie stawać się lepszym człowiekiem, aby moje życie było bardziej zautomatyzowane i abym mógł robić większe, lepsze, bardziej wartościowe rzeczy, które po prostu pozwolą mi się rozwijać, docierać do większej ilości ludzi, yy, i zarabiać przy tym pieniądze coraz i coraz to większe. I ostatni temat, trzeci, dlaczego postanowienia noworoczne się nie spełniają? No to właśnie pierwszy element już omówiłem właśnie na samym początku. Osoby zaczynają myśleć o tym, o fajnie jakby mi to wyszło, to by było takie marzenie, wow, ale byłoby fajnie jakbym to zrobił. Po pierwsze, nie planują tego. Po drugie, kiedy czemu to nie wychodzi, czemu to nie wychodzi? No bo osoby, e, tak powiem teraz konkretnie na swoim przykładzie. Po pierwsze, większość osób, no, może, dobra, będę mówił na swoim przykładzie. <clears throat> To jest takie e, fake self, tak, z angielskiego. Poznałem to niedawno w książce e, Christel Petitcollin, Jak mniej myśleć. Tworzy, tworzyłem wokół siebie takie fake self, e, czyli robienie tego, co niby potrzebuję robić, a tak naprawdę nie było zgodne to z moimi wartościami, które były we, wewnątrz mnie, e, w moim wnętrzu, które można nazwać to moim powołaniem. Jest to moje powołanie, a czynności, które robiłem wokół, e, które, czynności, które wykonywałem, planowałem swoje życie według tego, co myślałem, że chcę zrobić, natomiast nie wychodziło mi w to, w to w życie, te czynności, które zaplanowałem, to, co chciałem niby osiągnąć, bo nie było to zgodne z moim wewnętrznym ja. Jeszcze wtedy tego, tego nie odkryłem, więc pierwszym punktem jest odkrycie swojego wewnętrznego ja. Później jest odnaleźć swoje dlaczego, swoje bardzo mocne dlaczego. Musiałem odnaleźć swoje mocne dlaczego. Najpierw odnaleźć swoje ja, później odnaleźć swoje, swoje wewnętrzne ja, później musiałem odnaleźć swoje dlaczego. I tutaj trochę postaram się rozwinąć.
Dlaczego może być z dwóch stron. Dlaczego? Ponieważ odczuwam wewnętrzną potrzebę jakiejś zmiany w swoim życiu, chcę coś zrobić i bardzo mocno tego potrzebuję, bardzo mocno to odczuwam i to się wiąże też z odnalezieniem swojego wewnętrznego ja. Lub z drugiej strony, kiedy jesteśmy w jakimś miejscu, w jakimś położeniu i już tak bardzo nie chcemy być w tym miejscu, już tak bardzo nie chcę tego robić i wtedy decyduję się, aby w końcu coś ze sobą zrobić, bo jak zostanę w tym miejscu, to już dłużej po prostu nie wytrzymam, już tak nie cierpię być w tym miejscu, że muszę coś zrobić. Więc to są kompletnie dwie inne strony, że z jednej strony jest potrzeba e, takiego rozwoju, że czuję to, że chciałbym to zrobić, to będzie wow, jak to zrobię i dlatego chcę to zrobić, a z drugiej, że już jest okropnie i nie mogę wytrzymać w tym miejscu, dlatego chcę to zrobić. Więc to musi być naprawdę mocne, wybijające z wnętrza. Dopiero wtedy postanowienie ma szansę się spełnić. Może nie spełnić, ale zrealizować z Twoją pomocą, z moją pomocą. I dalej, co należy zrobić? Należy odnaleźć wewnę- od, odnalazłem wewnętrznego siebie, znalazłem swoje wewnętrzne e, dlaczego. Dalej jest zaplanować i zrobić. Zaplanować, no to już to omówiliśmy. Jak można nie planować, gdy ktoś chce być porzucany z jednego miejsca w drugie, jak wiatr zawieje, tak życie go pokieruje, no to można nie planować, ale trzeba planować, moim zdaniem, nie wiem jak twoim, ale planowanie i w... ale planowanie i nauka nowych nawyków bardzo podnosi standard życia, ułatwia jego przebieg i pozwala na tworzenie większych, jeszcze lepszych rzeczy. Po prostu planowanie dla mnie jest stawanie się lepszą wersją samego siebie, bo jesteśmy w, bo jestem w stanie e, odkrywać swoje nowe granice i budować swoją wewnętrzną wartość, gdzie ona wcześniej została mocno zatracona przez realizowanie się w rzeczach, które nie były zgodne z moim wewnętrznym ja, więc dlatego tak bardzo mocno teraz stawiam na to, aby być zgodnym ze swoim wewnętrznym ja i realizować się w rzeczach, które się czuje, które się chce robić i nie każda droga, nie każdego droga do tego samego szczęścia, do tego samego celu będzie prowadziła w ten sam sposób. Więc to też jest fantastyczne. Należy, moim zdaniem, takie podsumowanie. Ja inspiruję się osobami, które już osiągnęły to, co chcę osiągnąć, ale nie uważam, że taka sama identycznie skopiowana droga tych osób, e, które już osiągnęły ten sukces, może nawet w identycznej branży, w identycznej firmie, co ja chcę osiągnąć, może teraz nawet nie mówię o firmie w swoim przykładzie, ale ogólnie o firmie, e, czy stworzeniu czegoś podobnego, co chcę zrobić, to nie chodzi o to, abym tylko skopiował tą osobę, tylko uczyć się lekcji, jakie ona wyciągnęła, bo każdy tak naprawdę jest innym człowiekiem i każda właśnie ta droga nawet do tego samego celu, do bycia profesjonalistą w tym samym zawodzie, w którym jest osoba, od której się uczymy, nie będzie prowadziła, e, tą samą ścieżką, tylko może być to nawet w inny sposób, ale są podobne lekcje i podobny schemat, więc należy zawsze, ja teraz inspiruję się sobą, e, swoim wewnętrznym, e, swoją wewnętrzną potrzebą, swoją duszą, więc mam nadzieję, że podobał Ci się ten materiał. Chyba był troszkę dłuższy i jeśli bardzo, jeśli dotar-, dotrwałeś do tego momentu, to bardzo proszę Cię, zostaw komentarz, jaki masz odbiór tego materiału, bo mi bardzo przyjemnie się go nagrywało. I jeśli również chcesz, aby pomagać mi w rozwoju, to zostaw łapeczkę w górę, a jeśli uważasz, że komuś również on może się przydać z Twojego otoczenia, to możesz udostępnić mu ten materiał, może jemu pomożesz zmienić ten rok dwa tysiące dwudziesty, a jeśli konkretnie Ty masz ochotę, abym pomógł Ci go zaplanować, to z wielką przyjemnością możesz do mnie napisać, bo rok dwa tysiące dwudziesty dopiero się zaczął i swoich postanowień nie trzeba zaczynać od pierwszego czy drugiego stycznia, można go zacząć nawet od dwudziestego piątego stycznia czy od trzeciego lutego, więc ten rok dopiero się zaczyna i obyś wykorzystał go na maksa, tego Tobie życzę. Zapraszam do kontaktu, jeśli masz taką ochotę, na pewno pomogę Ci zaplanować Ci jak najlepiej potrafię Tobie pomóc zaplanować ten rok dwa tysiące dwudziesty. Dziękuję za uwagę. Mówił do Ciebie Bartłomiej Słowiński. Cześć!